W tym wideo omówimy trzy przerażające incydenty jaskiniowe, które z pewnością wzbudzą w tobie niepokój. Pierwszy dotyczy duszności w tunelu niemal niemożliwym do przejścia. Drugi zakończył się tak poważnie, że doprowadził do ostatecznego zamknięcia jaskini. A ostatni, uwierz lub nie, jest jeszcze ciemniejszy niż poprzednie. Dlatego, jak zawsze, zalecamy widzom ostrożność. Ale zanim zaczniemy, chciałbym Cię poprosić, abyś sprawdził, czy jesteś już subskrybentem naszego kanału. Twoja subskrypcja bardzo pomaga w rozwoju naszego kanału i motywuje nas do tworzenia kolejnych filmów takich jak ten. Teraz przejdźmy do dzisiejszego wideo. siódmego kwietnia dwa tysiące ósmego roku Michel, mający trzydzieści lat, zadzwonił do swojej matki, aby podzielić się swoimi planami na dzień. Chociaż Michel był doświadczonym i zapalonym wspinaczem, ostatnio rozwijał rosnące zainteresowanie speleologią, które zaczęło się miesiąc wcześniej. Tego dnia miał udać się do Parku Narodowego Ojców, położonego około szesnastu kilometrów na północ od Krakowa, na południu Polski. Mimo że jest to najmniejszy park narodowy w kraju, Ojców jest znany ze swoich wapiennych wzgórz, które uformowały się w okresie jurajskim. Lokalnie znany jako Jura, region ten jest jednym z najbardziej malowniczych w Polsce. Park ten obejmuje dziesięć z dwustu dwudziestu znanych jaskiń jury. Chociaż Michel nie miał doświadczenia w speleologii, spędził ostatni miesiąc na nauce o tej aktywności. Jednak praktyka i teoria różnią się znacznie, a jedna rzecz, którą szybko odkrył, to że speleologia w Ojcowie jest ściśle zabroniona. Aby chronić jaskinię przed złodziejami skamieniałości, na wejściach zamontowano żelazne kraty. Niemniej jednak, te środki nie zawsze powstrzymywały intruzów, a niestety Michel nie zwrócił należytej uwagi na te ostrzeżenia. Gdy siódmego kwietnia przeszedł w ósmego kwietnia, zmartwienie jego matki wzrosło. Bez wieści od Michela i bez odpowiedzi na jej telefony, obawiała się, że mógł zapomnieć zadzwonić po powrocie z Ojcowa, a co gorsza, mógł być w jakimś niebezpieczeństwie. Zdecydowana go znaleźć, udała się do Ojcowa i szybko znalazła jego samochód. Bez wyraźnych wskazówek dotyczących miejsca pobytu Michela, przynajmniej udało jej się zawęzić możliwości. O godzinie dwunastej czterdzieści pięć ósmego kwietnia skontaktowała się z policją, aby zgłosić zaginięcie. Władze szybko zareagowały i przybyły na miejsce z psem policyjnym, który wyczuł zapach, ale niemal natychmiast zgubił trop. Policja wezwała następnie specjalistyczną grupę ratunkową w górach i jaskiniach, znaną jako Grupa Jura, która zmobilizowała dwudziestu dwóch ratowników i dwa psy. Około czwartej trzydzieści rano psy poprowadziły grupę Jurę ponad dwadzieścia metrów nad dno doliny, aż do wejścia do jaskini Sąspowskiej. Wejście do jaskini ma szerokość zaledwie dwóch i pół metra i jest najbardziej przestronną częścią jej siedemdziesięciu metrów długości. Psy i ratownicy weszli do jaskini i znaleźli komorę, która prowadziła do kraty.
Kiedy dotarli na miejsce, znaleźli plecak, klucze i kratę obok. Było oczywiste, że Michel wciąż znajdował się w jaskini, a jeśli utknął w ekstremalnie wąskim tunelu, uratowanie go żywego byłoby ogromnym wyzwaniem. Tunel tej jaskini zwęża się w miarę postępu, co poważnie ogranicza liczbę ratowników, którzy mogą działać jednocześnie. Tylko najchudsi członkowie grupy jury byli w stanie przejść przez tunel, którego ściany zbliżały się coraz bardziej. Nawet najmniejsi z nich mieli trudności. Jedna przeszkoda była na tyle trudna, że jeden z ratowników porównał ją do próby przejścia pod małym samochodem. Po kilku nieudanych próbach ratownicy zdali sobie sprawę, że potrzebują specjalistycznego sprzętu, aby kontynuować. Niemożność przejścia przez wąskie przejście była niezwykle niepokojąca, szczególnie biorąc pod uwagę, że Michel prawdopodobnie był większy niż najmniejszy członek grupy. Jeśli udało mu się przejść przez ten punkt, jego sytuacja prawdopodobnie była bardzo poważna. Gdy sprzęt dotarł na miejsce, ratownicy użyli dłut, aby powiększyć otwory i ułatwić przejście. Około czternastu metrów od wejścia do jaskini znaleźli telefon, zegarek, kask, latarkę czołową i rękawice Michela. Obok tych przedmiotów były jego stopy. Sytuacja była o wiele gorsza, niż się spodziewali. Michel był prawie całkowicie głową w dół w części tunelu znanej jako The Clamp. Pierwszy ratownik dotarł do niego około ósmej dwadzieścia rano, prawie cztery godziny po przybyciu psów do jaskini. Wołał Michela kilka razy, ale nie otrzymał odpowiedzi. W wysiłku, aby sprawdzić, czy Michel zareaguje, ratownik użył noża i delikatnie dotknął stopy Michela, ale ten się nie poruszył. Dopiero gdy ratownik chwycił kostkę Michela, aby sprawdzić oznaki życia, ujawniła się powaga sytuacji. Nie było pulsu, jego skóra była zimna, a nogi sztywne. Michel zmarł znacznie wcześniej, zanim jego matka zauważyła jego nieobecność. Podczas gdy jego matka płakała w dolinie poniżej jaskini, wysiłki ratunkowe skoncentrowały się na odzyskaniu jego ciała. Postanowiono zapewnić Michelowi godny pochówek, więc grupa intensywnie pracowała nad usunięciem kamieni wokół niego i uwolnieniem go z szczeliny. Proces ten był skrupulatny i trwał kilka godzin, zanim udało się go wydobyć z miejsca, w którym był uwięziony. Następnie trzeba było znaleźć sposób, aby przeprowadzić Michela przez główny tunel, który był wystarczająco szeroki tylko dla jednego ratownika, który mógł go ciągnąć za każdym razem. Ten proces trwał godziny, a ciało zostało ostatecznie wydobyte z jaskini około osiemnastej trzydzieści. Gdy ciało jest odwrócone przez dłuższy czas, grawitacja powoduje, że krew gromadzi się w głowie, zmuszając serce do mocniejszego pompowania. Dodatkowo, grawitacja wywiera presję na płuca, utrudniając ich rozprężenie. Przechodzenie przez przeszkodę taką jak The Clamp wymaga od speleologa minimalizacji objętości ciała, co polega na całkowitym wydychaniu powietrza, aby opróżnić płuca przed próbą dalszego postępowania. Ta metoda może pomóc w przejściu przez przeszkodę lub prowadzić do sytuacji nieokreślonego uwięzienia, jak miało to miejsce z Michelem.
Po odzyskaniu ciała nie przeprowadzono sekcji zwłok, dlatego dokładna przyczyna śmierci pozostaje nieznana, choć najbardziej prawdopodobne są hipotermia lub asfiksja pozycyjna. Dnia trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku trzydziestopięcioletni Hal Watts i szesnastoletni Fred Schmidt przybyli do Emerald Springs na nurkowanie, które miało być krótkie. Ten lejek znajduje się na prywatnej posesji i jest otoczony wysokim ogrodzeniem z zamkniętą bramą. Niemniej jednak właściciele często umożliwiali dostęp naukowcom i specjalistom zainteresowanym jego badaniem. Hal i Fred nie byli ani jednym, ani drugim, ale Hal był jedyną osobą, oprócz właścicieli, która miała pozwolenie na nurkowanie w tym miejscu. Jako renomowany nurkowiec z Orlando, używał tego miejsca do szkolenia nurków i instruktorów, szczególnie tych specjalizujących się w jaskiniach. Jednak tym razem nie przyjechali tam na szkolenie. Chociaż odbyli już sesję dzień wcześniej, istotny sprzęt został zgubiony pod powierzchnią. Można by pomyśleć, że rozsądniej byłoby uznać sprzęt za stracony, ale chodziło o drogi kamizelkę ratunkową. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Hal kupił kamizelkę za sto czterdzieści dwa dolary. Dostosowując do inflacji, ta sama kamizelka kosztowałaby dzisiaj około tysiąc pięćset dolarów, co uzasadniało dodatkowe nurkowanie, aby spróbować ją odzyskać. Mimo prawie dwudziestu lat różnicy wieku, Hal i Fred mieli duże doświadczenie. W tamtych czasach Orlando miało tylko czterech nurków certyfikowanych na głębokości do stu siedmiu metrów, a Fred, mający zaledwie szesnaście lat, był jednym z nich. Hal z kolei był byłym detektywem z Atlanty, który przeprowadził się na Florydę, aby otworzyć sklep nurkowy. Założył Professional Scuba Association i poświęcił swoje życie nurkowaniu. Jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku certyfikacja na nurkowanie w jaskiniach była jeszcze prawie dekadę od ustanowienia. Choć Hal i Fred mieli doświadczenie w lejkach i jaskiniach, nie mieli specjalistycznego szkolenia, które miało być dostępne później. Jak każdy regularny widz kanału wie, kilka błędów może zamienić nurkowanie w jaskiniach w śmiertelne zdarzenie. Zaledwie dwa lata wcześniej Hal badał lejek Eagle's Nest koło Brooksville na Florydzie z dwoma innymi nurkami. Jeden z nich zagubił się w osadzie, chmurze drobnego piasku, która zmniejsza widoczność do zera. Hal i drugi nurek użyli całego dostępnego powietrza, aby szukać zaginionego partnera, ale bez powodzenia. Ciało nigdy nie zostało znalezione. Wtedy zejście Hala i Freda w Emerald Springs wydawało się dość rutynowe. Dotarli na głębokość około czterdziestu sześciu metrów w poszukiwaniu kamizelki, ale nie udało im się jej znaleźć i postanowili wrócić. Hal dał znak Fredowi, że czas na wynurzenie i podczas wspinania się obaj zaplątali się w używaną linę prowadzącą.
Dzięki swojemu doświadczeniu zachowali spokój i mieli wystarczająco dużo powietrza i czasu, aby się uwolnić. Hal prowadził wspinaczkę i od czasu do czasu zerkał za siebie, aby sprawdzić Freda. Jednak niedługo przed wynurzeniem Hal zauważył, że latarka Freda zniknęła w ciemności. Natychmiast wrócił, aby szukać Freda, ale w miarę jak schodził, stało się jasne, że dotarcie do Freda było niemożliwe. Kiedy osiągnęli około dziewięćdziesięciu jeden metrów, światło Freda zniknęło w otchłani. Co gorsza, z powodu szybkiego zejścia Hal napotkał nowy problem, całkowicie stracił przytomność. Kiedy odzyskał świadomość, zdał sobie sprawę, że wciąż był setki metrów wewnątrz jaskini. Na szczęście omdlenie wydawało się krótkotrwałe i udało mu się dojść do siebie na tyle, aby wznowić wspinaczkę, ale nadal nie wiedział, co się stało z Fredem. Wkrótce po wyjściu z wody i powiadomieniu służb ratunkowych, poszukiwania Freda rozpoczęły się niemal natychmiast. Od początku prawdopodobieństwo znalezienia Freda było ekstremalnie niskie. Z powodu nieznanej głębokości Emerald Springs i faktu, że Fred używał butli powietrznych przymocowanych do pasa z obciążeniem, było mało prawdopodobne, aby jego ciało wypłynęło na powierzchnię. Dodatkowo, kształt klepsydry lejek, który na górze jest szeroki i zwęża się znacznie przed ponownym rozszerzeniem w pobliżu dna, dodatkowo komplikował poszukiwania. Nawet jeśli ciało Freda unosiłoby się, istniała duża szansa, że utknie w najwęższym miejscu klepsydry. Pierwsza noc poszukiwań nie przyniosła rezultatów. Ratownicy nurkowi, Bill Thompson i Buddy Sims, zeszli na głębokość stu czternastu metrów, znacznie dalej niż Hal i Fred osiągnęli, i nie znaleźli żadnych śladów. Zadanie stało się jeszcze trudniejsze z powodu długiego czasu dekompresji wymaganego po tak głębokich zanurzeniach, mimo że czas poszukiwań był krótki. Przez cztery dni zespół nurków, który teraz liczył sześciu członków, prowadził poszukiwania praktycznie bez przerwy. Dnia szesnastego sierpnia zespół, w skład którego weszli Hal, Buddy i Bill, zanurzył się ponownie z nadzieją na znalezienie Freda. Trzej nurkowie zanurzyli się na głębokość dziewięćdziesięciu jeden metrów i podobnie jak w poprzednich dniach, nie było śladu ciała Freda. Podczas wspinania się napotkali szereg długich przerw dekompresyjnych. Choć ten proces wydaje się mniej niebezpieczny niż zejście, czekanie na głębokości, czasami przez godziny, może być wyczerpujące i trudne do utrzymania koncentracji. Fora internetowe są pełne wskazówek dla nurków dotyczących spędzania czasu podczas tych przerw, w tym śpiewanie, medytacja, a nawet czytanie. Podczas jednej z tych długich przerw na głębokości siedemdziesięciu sześciu metrów, Hal zauważył nagłą eksplozję bąbelków zmieszanych z chmurą mułu obok siebie. Tak jak Fred kilka dni wcześniej, Buddy utknął w linach, a panika natychmiast się zainstalowała. W desperackiej próbie uwolnienia się, Buddy, rzucając się, tylko jeszcze bardziej się zaplątał. Zbliżenie się do panikującego nurka jest niebezpieczne, ale Hal, zbierając odwagę, wyciągnął nóż i podpłynął do Buddy.
Przeciął linę powyżej Buddy, a następnie podpłynął poniżej, aby przeciąć linę mocującą do płetw Buddy. Teraz wolny, Buddy wciąż był w stanie paniki i działał nieracjonalnie, desperacko próbując dotrzeć do powierzchni. Hal wziął głęboki oddech dwa razy i nadmuchał kamizelkę ratunkową Buddy, aby pomóc w wyporności. Obaj zaczęli wspinać się razem, ale wkrótce zostali przerwani przez kolejne zaplątanie. Hal ponownie przeciął linę, ale zauważył, że regulator Buddy nie był już w jego ustach. Buddy próbował oddychać przez rurkę podłączoną do kamizelki ratunkowej, tę samą rurkę, której Hal użył do zwiększenia wyporności kamizelki. Hal szybko wziął swój zapasowy regulator i próbował włożyć go do ust Buddy, ale Buddy, zdezorientowany i w panice, nie rozumiał próby Hala. W ostatniej desperackiej próbie uratowania Buddy, Hal aktywował urządzenia kontrolujące wyporność, nadmuchał swoje kamizelki powietrzem i wypchnął je w górę. Był to niezwykle ryzykowny manewr, biorąc pod uwagę, że nadal było dużo czasu dekompresyjnego do odbycia, ale zmierzenie się z chorobą dekompresyjną wydawało się lepszym wyjściem niż utonięcie. W miarę zbliżania się do powierzchni woda nagle stała się ciemna i mętna, co utrudniło Halowi widoczność tego, co było powyżej nich, i zderzyli się z podwodnym występem. Hal poczuł siłę ciągnącą go w górę i wyrywającą regulator z ustęp został również zaplątany w linę. Pomimo chaosu, Hal udało się zachować spokój i, podobnie jak w przypadku pomocy Buddy, udało mu się uwolnić z lin i wynurzyć się. Kiedy w końcu wydostał się na powierzchnię, Hal spodziewał się zobaczyć Budiego otrzymującego pomoc na pomoście, ale go tam nie było. Zanim zdążył przetworzyć sytuację, nie do zniesienia ból ciężkiej choroby dekompresyjnej dał o sobie znać. Ból zaczął się pojawiać, gdy Hal wciąż się wspinał, ale na powierzchni stał się nie do zniesienia. W jednej chwili był na głębokości dziewięćdziesięciu jeden metrów, a w następnej był na powierzchni. Hal krzyknął do zespołu ratunkowego, prosząc o wezwanie karetki i zapewnienie komory dekompresyjnej natychmiast. Po otrzymaniu wiadomości Hal zanurzył się ponownie, aby zejść trochę i złagodzić wyniszczający ból w stawach i mięśniach. Podczas gdy Hal to robił, Bill, trzeci nurek, który nadal się wspinał, znalazł Budiego, który wciąż był świadomy i w panice, swobodnie spadającego. Bill próbował zatrzymać spadek Budiego, ale chaos spowodował, że maska Billa została zrzucona, co spowodowało opóźnienie. Aby pomóc Budiemu, Bill najpierw musiał się ustabilizować, pobiegł, aby założyć swoją maskę z powrotem i oczyścić wodę z oczu. Kiedy znów udało mu się widzieć, Buddy zniknął i nie było już nic, co można by zrobić. Kiedy karetka przyjechała, Hal otrzymał wiadomość i został ostatecznie uratowany. Został pilnie przewieziony do Cape Canaveral, około dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów stamtąd, i umieszczony w komorze hiperbarycznej tuż przed północą.
Komora została ciśnieniowo dostosowana do symulacji głębokości czterdziestu dziewięciu metrów i powoli zmniejszana w ciągu nocy. Około szóstej rano Hall był całkowicie odkompresowany i w drodze do szpitala, gdzie całkowicie wyzdrowiał po krótkiej hospitalizacji. W krótkim czasie Hall zmierzył się z dwoma tragicznymi wypadkami nurkowania w jaskiniach, ponieważ Buddy zginął tego dnia w studni Emerald Springs. Ciała Freda i Budiego nigdy nie zostały znalezione, a dokładna przyczyna ich śmierci pozostaje nieznana. Jednakże uważa się, że obaj mogli doświadczyć jakiegoś stopnia narkozy azotowej, co mogło spowodować, że Fred stracił przytomność, a Buddy wpadł w panikę, co doprowadziło do ich utonięcia. W dniach i tygodniach następujących po wypadkach policja była wielokrotnie wzywana do radzenia sobie z ciekawskimi osobami, które pojawiały się na terenie, aby zobaczyć miejsce zdarzenia. Niektórzy nawet przeskoczyli przez ogrodzenie lub weszli do wody. Wypadki, które doprowadziły do śmierci Freda i Budiego, spowodowały, że właściciele terenu i departament szeryfa wprowadzili surowe zakazy wstępu na studnię Emerald Springs. Dziś Hall zbliża się do dziewięćdziesiątego roku życia i uważany jest za żywą legendę nurkowania w jaskiniach. W dniu dziewiątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Mark Healy, znany jako Hills wśród przyjaciół, przybył do schroniska Y M C A w Melbourne. Było to miejsce, które Hills często odwiedzał podczas swoich podróży po Australii. Znany jako Mark Healy lub Hills, był nauczycielem z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem w aktywnościach na świeżym powietrzu, uczestniczył w ponad stu ekspedycjach w Tasmanii i Australii Zachodniej. Niezależnie od tego, czy chodziło o narciarstwo, eksplorację jaskiń czy wędrówki po dzikich terenach, Hills zawsze był w ruchu. Miał niezachwianą pasję do dzikiej przyrody i dążył do opanowania wszystkich możliwych umiejętności związanych z aktywnościami na świeżym powietrzu. Ponadto uwielbiał nauczać i często mówił, że jego życie polega na nauczaniu i że głęboko kocha swoją pracę. Uczęszczanie do Y M C A w celu nauczania dzieci o aktywnościach na świeżym powietrzu było dla niego czymś normalnym, ale jego wizyta w schronisku w Melbourne nie była tylko w tym celu. Hills okłamał swoją rodzinę, mówiąc, że jedzie na narty, gdy w rzeczywistości potrzebował uciec od czegoś, co go niepokoiło. Na początku tego roku wydarzyło się coś, o czym Hills nie mógł przestać myśleć, obwiniając się za to, że powinien był zrobić coś inaczej. W lipcu został zaproszony do prowadzenia obozu przygodowego w szkole, w której nauczał, w Tasmanii. Obóz, reklamowany jako wprowadzenie do aktywności poszukiwawczych i przygodowych, był przeznaczony dla nastolatków szukających wyzwań. Wśród zaplanowanych aktywności były spływy, zjazdy po klifach i eksploracja wilgotnych i ciemnych jaskiń. Jednym z głównych punktów programu miała być wizyta w jaskini Mystery Creek, znajdującej się w Southwest National Park. Ten park, oddalony o nieco ponad osiemdziesiąt kilometrów na południe od Hobart, obejmuje niemal dwa tysiące czterysta mil kwadratowych lasów nad złożonymi i połączonymi systemami jaskiń, z milionami lat historii.
Jaskinia Mystery Creek, znajdująca się na skraju parku, jest idealnym miejscem dla niedoświadczonych speleologów. Głównym wyzwaniem jest strumień wewnątrz jaskini, który zazwyczaj jest płytki i nie szerszy niż kilka metrów. To jednak nie oznacza, że jaskinia jest całkowicie bezpieczna. Główna galeria jaskini rozciąga się na około czterysta metrów, aż do punktu znanego jako Matchbox Squeeze. Bardziej doświadczeni speleolodzy mogą przejść galerię przez wejście pionowe, ale to jest zbyt skomplikowane dla nowicjuszy. Większość osób ogranicza się do eksploracji dostępnej części aż do Matchbox Squeeze i wraca. Hills planował zabrać grupę do jaskini w poniedziałek, drugiego lipca, a spośród dziewiętnastu uczniów obecnych na wycieczce, ośmioro było zainteresowanych eksploracją jaskini. Nie mogąc nadzorować wszystkich samodzielnie, poprosił o pomoc Daniel, nauczycielkę i Joannę, doświadczoną koleżankę. Grupa jedenastu osób wyruszyła wczesnym popołudniem, podążając śladami starej linii kolejowej, która została wyłączona z eksploatacji, i mijając nieczynną kopalnię wapienia. Mimo lekkiego deszczu wszyscy byli podekscytowani i dobrze wyposażeni w kombinezony nurkowe, kaski, buty i inne środki ochrony. Gdy zbliżyli się do jaskini, napotkali mężczyznę, który właśnie wychodził. Wspomniał, że nie poszedł zbyt daleko, ponieważ strumień blisko wejścia był na tyle głęboki, aby zakryć jego buty, i zasugerował, że może lepiej spróbować innym razem. Chociaż mężczyzna nie był doświadczonym speleologiem, Hills ufał własnemu doświadczeniu i wierzył, że dzieci będą mogły przejść przez kilka sekcji z wodą do kolan. Później, reflektując nad ekspedycją, Hills zdał sobie sprawę, że to był jego drugi błąd. Pierwszy błąd miał miejsce wcześniej, padało intensywnie w ten weekend, a w poniedziałek rano szacowano, że spadło około dziesięć centymetrów deszczu. Hills był świadomy potrzeby ostrożności w obliczu silnych opadów, ale gdy dotarł do wejścia jaskini, sytuacja nie wydawała się tak alarmująca. Strumień był nieco szerszy niż zwykle, ale woda nie przekraczała wysokości kostek, a co ważniejsze, nie była tak wysoka jak mała kłoda umieszczona przy wejściu, którą speleolodzy używali do oceny stanu wody. Ponadto lekki deszcz, który ich otaczał, zdawał się rozpraszać, zamiast nasilać. Była już późne popołudnie, więc Hills zorganizował dzieci, przeprowadził ostatnie szkolenie dotyczące bezpieczeństwa i poprowadził je do jaskini. Wnętrze jaskini było tak fascynujące, jak się spodziewano, z ogromnymi stalaktytami zwisającymi z sufitu, których mineralne krople tworzyły równie imponujące stalagmity na podłodze. W niektórych komnatach świetliki oświetlały ściany niezwykłym blaskiem. Za każdym razem, gdy napotykali wąski odcinek wody, Hills wykorzystywał okazję, by nauczyć techniki, którą znał. Siedem dzieci tworzyło łańcuch, z Hillsem w centrum, gdzie woda była głębsza.
Cztery pozostałe dzieci przekraczały łańcuch jedno po drugim, pomagając sobie nawzajem. Gdy wszyscy byli po drugiej stronie, łańcuch wracał, zapewniając bezpieczne przejście. Dzieci uważały tę technikę za zabawną i skuteczną. Około czwartej trzydzieści dotarli do Matchbox Squeeze i zeszli przez przejście zwane Laundry Chute, wracając do punktu, w którym strumień płynął przez jaskinię w kierunku wejścia. W tym momencie Hills zauważył, że dźwięk wody był głośniejszy niż wcześniej i postanowił sprawdzić poziom wody. Mimo że nie wydawało się, by woda była głębsza i ciśnienie się nie zwiększyło, Hills postanowił kontynuować z ostrożnością. Ruszyli w górę rzeki do punktu, w którym woda napotykała stromą skałę i musieli przejść przez strumień, aby wrócić na drugą stronę. Znowu utworzyli łańcuch, z Hillsem w centrum i silniejszymi uczniami z każdej strony, aby zapewnić stabilność. Mniejsze dzieci były instruowane, by przechodziły jedno po drugim. Woda, choć była tylko do kolan tam, gdzie Hills stał, była bardzo silna, co utrudniało dzieciom utrzymanie się na nogach. Pierwsze dziecko, które próbowało przejść, potknęło się o śliskie kamienie, ale Hills pomógł mu dotrzeć na drugą stronę. Następnie najmniejsza z grupy również miała trudności, potykając się, gdy weszła do wody. Hills zachęcał ją do dalszego marszu i uczennica udało się powoli posuwać do przodu. Jednakże, zaledwie krok od przeciwległego brzegu, jej stopa znów się poślizgnęła. Została porwana przez prąd i przewieziona kilka metrów w dół rzeki, zanim utknęła w szczelinie skalnej. Woda przepływała pod szczeliną, więżąc ją jak zbyt dużą rzecz dla odpływu. Pozostali mogli tylko zobaczyć wierzch jej kasku na powierzchni. Widząc, jak jej przyjaciółka jest porywana, najlepsza przyjaciółka uczennicy natychmiast próbowała jej pomóc. Dotarła do miejsca, w którym przyjaciółka była uwięziona i zrobiła wszystko, co mogła, aby utrzymać jej głowę nad wodą. Mimo desperackich prób utrzymania głowy przyjaciółki nad wodą, również walczyła z prądem. Joanne, jedna z dorosłych, poszła za dziewczynkami, ale gdy tylko je dosięgnęła, wszystkie trzy zostały porwane dalej w tunel. W międzyczasie Hills pomagał pozostałym dotrzeć do brzegów. Gdy ci byli bezpieczni, ruszył do wody, próbując uratować te trzy osoby. W pośpiechu i walcząc z silnym prądem, Hills upadł i zgubił jednego buta. Kiedy wstał, zobaczył trzy osoby, które były porywane przez zakręt i zniknęły z widoku. Mimo to kontynuował ich śledzenie, aż dotarł do suchej komnaty, gdzie woda zwykle płynęła. Jednak nie znalazł nikogo. Słysząc krzyk o pomoc, kontynuował desperackie poszukiwania, przechodząc przez wszystkie znane komnaty. Hill zwrócił na krótko do pozostałych, instruując nauczycielkę stażystkę, Daniel, by przejęła dowodzenie i utrzymała dzieci w bezpiecznym miejscu. Następnie powrócił do poszukiwań, eksplorując korytarze i komnaty przez godziny, pomimo rosnącego niepokoju o własne bezpieczeństwo z powodu hipotermii.
Pozostałe dzieci, obawiając się bycia porwanymi przez prąd, pozostały na miejscu, czekając na powrót Hillsa. Około godziny dziewiętnastej przedłużająca się nieobecność Hillsa i grupy doprowadziła pozostałych do wezwania policji. Służby ratunkowe zostały powiadomione i poproszono doświadczonych speleologów z Hobart o jak najszybsze przeprowadzenie akcji ratunkowej. W jaskini woda wciąż rosła, a Hills kontynuował swoją frenetyczną misję ratunkową. Ratownicy dotarli na parking przy jaskini o godzinie dwudziestej drugiej i weszli do jaskini. Około godziny dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć dostrzegli czwórkę uczniów, którzy zostali porwani w pobliżu wejścia. Woda wzrosła już o metr, a ratownicy użyli lin, aby wyciągnąć czterech uczniów i wyprowadzić ich z jaskini. W tym momencie woda była tak wysoka, że nawet doświadczeni speleolodzy nie byli w stanie przejść, by dotrzeć do dwóch pozostałych uczniów i nauczyciela. Zespół ratunkowy zażądał drabiny, ale nawet z jej pomocą przejście przez strumień, który teraz wyglądał bardziej jak rzeka, było niemożliwe aż do około drugiej trzydzieści rano. Ostatecznie, gdy woda nieco opadła, dzieci i Daniel zostały ratowane jedna po drugiej. Hills i trójka, która została porwana, wciąż nie zostali odnalezieni. Dopiero o godzinie piątej rano zespół ratunkowy zdołał znaleźć Hillsa, który był wyczerpany i przygnębiony, siedząc na kamieniu z głową między kolanami, otoczony przez kilka zapalonych świec dla ciepła i światła. Próbował kontynuować poszukiwania, ale musiał zostać przekonany, aby opuścić jaskinię. W końcu, o godzinie trzynastej we wtorek, zespół znalazł Joannę i dwóch pozostałych uczniów. Niestety, wszyscy zmarli. Łącznie, wypadek w Mystery Creek Cave miał cztery ofiary, a nie trzy. Po wypadku Hills nigdy już nie był tym samym człowiekiem. Jego żona relacjonowała, że mężczyzna, który wyszedł z jaskini Mystery Creek, był złamany, zrujnowany i nawiedzany przez wydarzenia, desperacko szukając spokoju. Niestety, późniejsze śledztwo obciążyło nieprzewidywalną pogodę i oczyściło Hillsa, chociaż został pochwalony za swoją odwagę oraz odwagę Joanny i uczniów. Jednak Hills nigdy się o tym nie dowiedział. We wrześniu, zamiast oczyścić umysł w Melbourne, wypadł z okna dziesiątego piętra. To jest poruszająca historia. Skomentuj poniżej, jeśli uważasz, że Hills popełnił jakiś błąd. Cieszymy się, że dotarłeś do końca. Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Jeśli masz pomysł na historię lub chcesz podzielić się własnymi doświadczeniami, śmiało wyślij je na adres e-mail podany w opisie tego filmu. Dziękujemy ponownie za Twoją uwagę i mamy nadzieję, że zobaczymy Cię następnym razem.